Lost Ark jest już dostępny oficjalnie w wersji free to play, więc każdy może pobrać grę, nawet ze Steama, nawet nie wiem, czy jest w jakimś innym launcherze, szczerze mówiąc, no ale gra jest dostępna tylko na PC, jakby co. Nawet nie wiem, czy twórcy, czy też Amazon Games, które wydaje grę na zachodzie, ma w planach cokolwiek związanego z konsolami. Miałoby to sens, biorąc pod uwagę popularność gry, ale na razie nic na ten temat nie wiadomo. I zmierzam do endgame'u, tak? To jest materiał, który nie jest recenzją oczywiście, bo recenzja takiej gry myślę, że spokojnie z miesiąc po premierze najwcześniej się pojawi. To jest jednak MMO. To jest gra, która może na pierwszy rzut oka jak MMO nie wygląda, natomiast kiedy właśnie osiągamy maksymalny poziom, zresztą też wcześniej, bo mamy po drodze różne dungeony. Tutaj macie przykład jednego z nich i walkę z głównym bossem, więc jest to właśnie MMO takie połączone z ARPG, tak? Czyli z grą w stylu Diablo, no bo z takiej właśnie gry, z takiej mechaniki mamy podstawę, czyli gameplay, natomiast różne aktywności są właśnie już bardziej przypominające gry typu MMO, szczególnie na końcu rozgrywki, bo sama kampania jest czymś bardzo przyjemnym i lekkim, powiedziałbym. Nawet wszystkie dungeony, które są po drodze, wykonuję na hardzie, bo mamy zawsze do wyboru, jak zaczynamy dungeon, czyli czteroosobową taką aktywność przygodową z kilkoma bossami i taki dungeon trwa zazwyczaj około 10, może 15, 20 minut, zależy. Natomiast zawsze możemy sobie wybrać, czy chcemy go zrobić na normalnym poziomie trudności, czy na trudniejszym. I ani razu jeszcze przeszedłem do tej pory 5 dungeonów. Żaden nie sprawił mi większych trudności właśnie z grupą, i to z grupą obcych, nie ze znajomymi, jakaś szczególna kooperacja na hardzie właśnie. Więc to wyzwanie tak naprawdę zaczyna się dopiero, kiedy osiągniemy 50. poziom rozgrywki i na tym 50. poziomie rozgrywki mamy polowania na wielkie potwory grupowe, mamy dungeony, które nazywają się Chaos Dungeons, więc to są inne jakby podziemia chaosu, czyli inna aktywność, mamy specjalne walki PvP, mamy walki typu, w sensie też mamy dungeony, ale chyba bodajże dla 8 osób aż i to są w ogóle najtrudniejsze wyzwania, więc jest tego naprawdę dużo do roboty w endgame'ie i to są inne aktywności, których w ogóle nie mamy przez całą kampanię, tak więc to jest takie typowe dla gier MMO, że mamy w endgame'ie content, którego w ogóle nawet nie próbujemy, zanim osiągniemy ten poziom maksymalny, chociaż 50. poziom to jest trochę dziwne w tej grze, bo teoretycznie endgame odblokowuje się wam tutaj i możecie właśnie sobie odblokować te dungeony chaosu, czy tam Guardian Raids, czyli te właśnie polowania na wielkich bossów, potwory, jak osiągniemy 50. poziom postaci, ale teoretycznie maksymalny poziom to jest 60, tylko to już jest takie tak naprawdę opcjonalne wyzwanie, jeżeli ktoś chce sobie taki poziom osiągnąć, no bo zdobywanie doświadczenia po 50 Jest masakrycznie, masakrycznie powolne już, więc to jest taki tylko, właściwie nie wiem, po co to wprowadzono, ale jest taki dodatek. I zresztą endgame endgame'em, co nie zmienia faktu, że droga właśnie do tego endgame'u jest po prostu takim przyjemnym, chillowym diablo-like'iem.
A powerful humanoid demon has appeared. This is the first time I'm hearing about it.
I teraz widzicie, że przeklikuję dialogi. Tak wygląda obecnie moja gra w Lost Ark, ponieważ fabuła nie jest ciekawa, <laughs> fabuła nie jest w żadnym stopniu wciągająca ani interesująca. Mamy bardzo sztampową jakąś tam historię o demonach złych, które tam porywają jakieś artefakty. Szczerze mówiąc, po prologu praktycznie się wyłączyłem i po pierwszym akcie, jeżeli chodzi o historię. Tutaj mamy spojrzenie na system skilli, który jest bardzo ciekawy, w sensie ciekawy to może złe słowo, bo chodzi po prostu, że jest prosty, przynajmniej na początku. To znaczy odblokowujemy sobie skille, wkładamy je na pasek naszych umiejętności, na dole ekranu mamy tam 8 slotów, a skillów z czasem jest więcej, więc możemy sobie wybierać trochę tak jak było, no nie wiem, w Diablo 3 chociażby, tak, też mieliśmy więcej skilli i musieliśmy sobie układać buildy z tychże skilli, jakie chcemy mieć akurat umiejętności dostępne w danym momencie. Możemy sobie zapisywać presety różne tych naszych umiejętności, więc wedle uznania sobie to układamy i ustawiamy i też możemy właśnie levelować każdy skill, jak widzicie, tymi plusami i później w miarę levelowania skilla odblokowujemy tutaj z kolei w środku widzicie trzy mamy do wyboru jeszcze wersje takich ulepszeń jakichś większych każdego skilla w miarę jak właśnie rozwijamy jego, że tak powiem, moc. Więc system taki bardzo przejrzysty i wiadomo od początku, o co chodzi, nie ma żadnych problemów i zrobiono to moim zdaniem bardzo dobrze. Więc też fajnie, że jest wybór, tak, że tych skilli jest więcej i odblokowujemy z czasem i oczywiście skille są strasznie różnorodne, wszystko zależy od klas. Klas jest całkiem sporo do wyboru, każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Ja w pełnej wersji oficjalnej gram kimś w rodzaju mnicha. Jest naprawdę bardzo fajna rozgrywka, właśnie trochę jak w Diablo 3, tylko ciekawiej i efektowniej, no bo nie oszukujmy się, rozgrywka w Lost Ark jest naprawdę szalenie efektowna i to jest jeden z wielkich plusów. A jeszcze ciekawą nowością są karty. Mamy system kart tutaj, które w ogóle jak zaczynałem grać, to sobie myślałem, a to pewnie coś kolekcjonerskiego tylko. No i w pewnym sensie tak, ale mamy też bonusy. Bonusy, które wpływają na rozgrywkę w jakimś tam stopniu. Tutaj mamy na przykład pełen komplet jednych kart, jeden set. Jest tu 7 kart w tym jakby komplecie, ale wystarczy, że sobie na tym ekraniku ułożymy 5 tylko z danego zestawu. I już widzicie, że po prawej stronie tam się wyświetla, jakie bonusy oferuje mi ten mój zebrana talia. Trochę za mało jak na talię, 5 kart, ale hej, wiadomo, o co chodzi. Więc to jest taki dodatkowy system właśnie kolekcjonerski, który tam ma jakieś drobne bonusy jeszcze wprowadza, więc jest jakieś wynagrodzenie za to, że ktoś zbiera te karty, chociaż szczerze mówiąc to nie jest coś, czym będę jakoś szczególnie zainteresowany, wydaje mi się. No i oczywiście gra, jak wspomniałem, jest grą free to play, a więc mamy sklep z przedmiotami i tutaj przedmiotów jest mnóstwo, są przedmioty kosmetyczne, różnego rodzaju przedmioty ułatwiające, chociaż nie, ułatwiające to złe słowo, po prostu upłynniające grę, bo Lost Ark nie jest grą pay to win, wydaje mi się, trudno tak ją nazwać, jest na pewno grą z drugiej strony pay to save time, <laughs> czyli po prostu, chociaż na razie się tego nie odczuwa, tak? Jeżeli gracie kampanię do tego 50 poziomu, to tego raczej nie odczujecie, ale w endgame'ie opłata na przykład za taki abonament, bo to jest coś w stylu abonamentu, jest czymś, co sprawi, że po prostu będziecie mieć darmową podróż na przykład z każdego miejsca, bezpłatną i jak już wam zabraknie jakiejś tam waluty, po prostu gra się przyjemniej, tak? W endgame'ie na przykład złoto jest często wykorzystywane do różnych tam ulepszeń, przy ekwipunku na przykład i złoto też sobie możemy kupić normalnie, wymienić za kryształy, które kupujemy za prawdziwe pieniądze, więc oszczędzamy trochę po prostu w endgame'ie, jeżeli będziecie płacić, oszczędzicie trochę grindu, no ale z drugiej strony dla mnie to nie jest absolutnie zaskakujące, no bo tak działa zdecydowana większość gier free to play, nie? Że jednak kupujemy sobie coś, co pozwala nam oszczędzić trochę czasu, więc no Lost Ark się pod tym względem nie wyróżnia. Nie jest też gorszy, nie? To jest jednak azjatyckie MMO z Korei, więc ja spodziewałem się, że ten sklep z mikropłatnościami będzie bardziej przerażający. Natomiast no też Amazon tutaj jakby nie ukrywał, że trochę zmodyfikowali zawartość sklepu z mikropłatnościami, więc może w oryginalnej wersji koreańskiej jest to bardziej dotkliwe. Natomiast no, na tym etapie naprawdę w recenzji na pewno ten więcej na ten temat napiszę, kiedy dotrę do endgame'u i spędzę w nim z jakiś tydzień czy dwa, żeby się zorientować, jak się po prostu gra w endgame'ie bez płacenia. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj jeszcze mamy fragment jednego z dungeonów, o których już wspominałem wcześniej. One są o tyle ciekawe, że naprawdę przyłożono się do nich, jeżeli chodzi o taką otoczkę całą, bo z tymi dungeonami często związana jest jakaś historia, jakaś fabuła. Najczęściej to jest w ogóle część głównej fabuły gry. I mamy w ogóle jakieś scenki, mamy też takie interaktywne momenty, że no widzicie, postacie skaczą, tam wspinają się i to jest takie kosmetyczne tylko urozmaicenie, ale no wygląda fajnie. No i walka przede wszystkim. Nie wspomniałem nic o walce, no bo widzicie tę walkę w całym tym materiale. Natomiast jaka jest, każdy widzi, no a jest naprawdę przyjemna. To jest specyficzny system, to nie jest dokładnie taka gra jak Diablo właśnie czy Path of Exile, ponieważ w Lost Ark jakby praktycznie każdy wasz skill jest skillem obszarowym troszeczkę, czyli zawsze uderzacie więcej niż jednego przeciwnika naraz. I dlatego właśnie też gra rzuca na nas tylu wrogów, bo bardzo łatwo w porównaniu do innych gier tego typu, strasznie łatwo się tu rozprawiamy z dużymi grupami przeciwników. I dzięki temu to jest właśnie takie szalenie efektowne i dzięki temu czujemy, naprawdę czujemy moc naszej postaci i to, jaka ona jest potężna, jakie jej skille są super, więc pod względem samego takiego, wiecie, feedbacku z gameplayu, z tego, jak trafiamy wrogów różnymi skillami i tak dalej, i tak dalej, no to gra jest naprawdę szalenie przyjemna i w ogóle nie nudzi.
jeżeli chodzi o właśnie stosowanie tych różnych kombosów. Jeżeli zależnie jeszcze od tego, jaką macie klasę, macie inne no, czynniki do wzięcia jakby pod uwagę, bo ja gram postacią, która na przykład ma skille kierunkowe, to znaczy wiele, wiele ataków zadaje większe obrażenia, kiedy stoję za przeciwnikiem. Więc na przykład to oczywiście się nie sprawdza za bardzo, jak walczymy z takimi zwykłymi mobkami, które bardzo prosto pokonać, ale jak już na przykład są walki z bossem, no to muszę się ustawiać za jego plecami, żeby po prostu szybciej skończyć walkę, tak? Wiadomo, DPS, o co chodzi. Jeżeli ktoś chce grać klasą skupiającą się na obrażeniach, to są takie klasy, są klasy bardziej takie do przyjmowania obrażeń na siebie, tanki. Są też klasy wspierające, bardziej dwie, ale nawet taki Bard czy Paladyn, czyli właśnie supportowe klasy, to też są klasy, którymi można normalnie sobie solo przejść kampanię, one też zadają dobre obrażenia. Tylko potem w endgame'ie mają troszeczkę inne role, ale ogólnie rzecz biorąc nie ma tu takiego stricte podziału, wiecie, tank, healer, DPS. Bardziej wszyscy są DPS-ami, tylko tam mają jakieś różne inne bonusy. Także to by było na tyle z takich pierwszych wrażeń z Lost Ark. Naprawdę gra się strasznie przyjemnie. Nie mogę się doczekać endgame'u i tych jakichś grupowych aktywności, szczególnie tych najbardziej wymagających, i wyczekujcie recenzji. Mówię, nie chcę się śpieszyć z grą tego typu. To jest MMO, recenzje MMO popełniane w dniu premiery, czy na podstawie wersji testowej, bo grałem też przed premierą w styczniu na testowym serwerze, ale no jakby nawet nie zdążyłbym tam dobrze liznąć endgame'u, więc postanowiłem, że będę to wszystko robić z wersji premierowej, a stamtąd mam doświadczenie z klasy czarodziejki, która też szalenie efektowna i przyjemna była w wykorzystaniu, więc dajcie znać, bo pewnie wielu z Was, podejrzewam, gra w Lost Ark. Jeżeli nie, to zachęcam, spróbujcie, bo jest naprawdę fajnie po prostu. <laughs> Także to by było na tyle. Komentujcie śmiało i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Just a delay.